Hejka wszystkim! No, wypadałoby coś powiedzieć o tym kanale. No więc hejka. Ja jestem Zippstorm i no nie będę tego kanału prowadzić sama. Jest ze mną również Pipp Petals i Izzy Moonbow. Więc opowiem teraz troszeczkę o sobie. Więc w lutym będę miała 17 lat i no jak widać kocham kucyki. Nie jestem za bardzo znana w fandomie kucykowym, a jeśli już ktoś mnie zna, to przez moje rysunki. Mam również młodszą siostrę, która na tym kanale występuje jako Izzy. No więc, co będę robić na tym kanale? No, ja raczej się zajmę teoriami. A z racji, że na dzień dzisiejszy za dużo tych teorii to w głowie nie mam, to pomyślałam też, że mogłabym robić taki troszeczkę inny format, tak jakby. Pomyślałam, że będę robić tłumaczenie zagranicznych teorii, ponieważ jest taki kanał Sawtooth Waves, tutaj Wam pokazuję. I on robi naprawdę niesamowite teorie. Ja sama nie wiem, jak on do niektórych rzeczy doszedł, jakim cudem on to wszystko wymyślił i naprawdę uważam, że z racji tego, że niektóre polskie osoby nie znają angielskiego za dobrze, to być może mogłabym przetłumaczyć te teorie, żeby po prostu trafiły na polski YouTube. I też czasami mogłabym robić na przykład takie podcasty, gdzie sobie w tle rysuję i gadam na przykład z Pipp albo z Izzy o kucykach. No i oczywiście jeśli albo Pipp, albo Izzy będą robić coś typu na przykład dubbingowanie kucykowych komiksów, to oczywiście będę się do tego dołączać jako głos albo jako ewentualna pomoc. No, więc teraz głos oddam Izzy Moonbow. Pa, pa!
Hejka przyjaciele! Jestem Izzy. Jestem miłym, trochę śmiesznym i większość czasu szczęśliwym kucykiem. Bardzo lubię rysować i animować. Moje urodziny są 23 kwietnia. A więc tak, będę robić tutaj animacje, rysunki, jakieś gadania czy coś i tłumaczyć, a nawet dubbingować komiksy z angielskiego na polski. No dobra, to na tyle. To widzimy się następnym razem. Pa!
Cześć kochani, z tej strony Pipp i witam Was na kanale Pipp, Zipp i Izzy. W dzisiejszym odcinku opowiem trochę o sobie oraz czym będę się zajmować. A więc bez przedłużania, zacznijmy.
Więc tak, za 4 dni kończę 17 lat. Chodzę do trzeciej klasy technikum o profilu hotelarskim. Jestem osobą raczej zabawną i lekko szaloną, ale potrafię być całkiem poważną osobą. Lubię jeździć na rowerze, pływać, rozmyślać i projektować nowe charaktery. Czy bajkowe, czy bardziej <clears throat> realne. Słuchać różnego rodzaju muzyki i spacerować. Nie mam głównego talentu, z którego byłbym dumny. Lecz jest wiele fajnych rzeczy, które mi jakoś pomagają. Nie uważam się za osobę ładną, a charakter jest w miarę okej. I to tyle o mnie. A teraz opowiem, co będę zamieszczać na tym kanale. A więc moja część kanału będzie przeznaczona figurkom My Little Pony. Różnego rodzaju shoppingi, Q&A, kolekcje, jakieś filmy scenkowe. Będą również moje oceny, na przykład top 5 kucyków, których nie lubię itp. Będę również tworzył kucyki i nimi nagrywał w komputerowo-telefonicznej grze pod tytułem Gacha Club, która naprawdę polecam każdemu, więc myślę, że będzie mega. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!